Ekran mamy. Ej, tam statek jest w ogóle, wiecie, że tam statek stoi, nie?
No.
Ty, ale ta mapa jest do końca zrobiona, mam bekę z tego, ty.
Chodźcie, chodźcie. Wycieczkę.
No to jest zwykła Geonosis. Tylko tam, wiesz, podzielona.
Miecza nie można wyłączyć.
Idziemy, idziemy na mapę z supremacją.
Ty, kolor mi zmieniło.
No ja mam szary.
Ja wyłączyłem miecz.
Ja nie pamiętam, który się wyłączało. Który się wyłączało miecz?
Ja sobie ustawiłem...
G.
E, no dobrze.
<laughs> Jeszcze podnosiłem.
Ech.
Dziwna ta grawitacja, bo to ją jakoś wyżej skacze.
Ale co pograliśmy?
No.
Dobra, robimy wycieczkę.
No, po Geonosis.
Ej, a jak ja mam tam wskoczyć, Lando? <laughs>
<laughs>
Gdzie? A, ty z tyłu zostałeś.
Siema i...
Ja nie wiem, jak wskoczyć, panowie.
Czekaj, gdzie ty jesteś? Dawaj tutaj, tu jest, tu jest przejście. Chodź tutaj.
Czekaj, czekaj.
Tu, do mnie, chodź.
Lecę, lecę, no.
Tu jest wejście.
Nie mogę z tego, ty.
O.
Tu chyba się wturlasz, co?
Tak.
Ej, ten statek lewituje, wiecie co?
No.
Jest dopracowany.
Który?
No ten na daleko.
A. To działo.
Ej, możemy iść tam do tego?
Ej, Gato, masz włączonego O B S-a?
No.
<laughs> Tak raczej.
Szkoda, że kolorów nie ma, kurde, no.
No.
Gdzie lewituje ten statek? Stoi normalnie.
Spać.
A
Lecik, odpalaj
Na
nie, jest, no.
statek.
nogi patrz. Streama mogę odpalić, nie?
Widzę, widzę. Ale fajne trampki ma. Ty szukałeś numeru czterdzieści osiem, zobacz, jakie masz zajebiste.
No, trzydzieści osiem, no.
<laughs>
Ty, jeszcze tutaj dalej.
Battlefront dwa.
Panowie, idziemy dalej.
Palpatin, nie denerwuj mnie, bo cię wyrzucę, kurde.
Idziemy dalej?
I się zdegraduję, Palpatine.
Idziemy, idziemy. Ej, idziemy do tej kuli? Kulki tej?
No właśnie chcę tam, no.
<laughs> Idziemy tam.
Ej.
Do tego statku okrągłego. Pamiętam, jak on się nazywa. Musiałem sprawdzić.
Darth Vader ponosi porażkę. Musiał wpaść pod mapę chyba.
E?
Oj, żebyśmy nie...
No.
A się nie odrodzisz.
O, tam są te, te, ej, tam są te, ro, te roboty, nie?
Kurde.
Yy, te, kurczę, takie okrągłe. Też zapomniałem, jak one się nazywają.
Palpatine bije cię jak z psa.
O, miecz mi się wyłączył teraz.
Tu jakieś góry.
Dobra, idziemy.
Nieźle tak się zbagowało w ogóle, nie? Ej, one chodzą, ty, wiecie co?
Ale wielka ta mapa, to już wiadomo.
One chodzą normalnie.
A to już, a to wielka ta mapa, to dlaczego, wiadomo dlaczego taka optymalizacja uwalona.
Wejść. No.
Tam.
Ty, ale kurna. Człowieku, gdyby tak rozłożyć Geonosis na supremację takiej wielkiej mapy, e, no.
A, tamte chodzą.
Nie. Nie wypaliłoby.
No chodzą, zobacz, i strzelają.
Aha.
Ale w nas nie strzelają.
Ej, są te, te takie, takie pająki małe, czy jak to tam nazwać.
<laughs> Lepiej. To hologramy są.
Hologramy? Co?
To, to hologramy są.
O, przestał chodzić, bo ja do niego podszedłem.
No hologramy, ja przez nie przeskakuję.
A no, rzeczywiście.
A?
Jesteś Jodą?
Walczymy z separatystami, panowie.
Śmiesznie, nie? To co, idziemy, idziemy do tej kulki, chodźcie, wejdziemy tam do środka, może się
Tam ktoś się... się, się...
No, ja właśnie też...
da wejść do środka.
Ja nie wiem, czy wejdziemy.
Może jest jakieś wejście.
Ja ostatnio po nabu, po nabutach biegałem.
Co zrobisz mieczem?
Jodą. Też tak się zrobiło, zbagowało się. A dzisiaj na sup... O, tutaj chyba nie przejdzie Lando. Nie, przejdzie, da radę.
Oj.
Da radę.
Ty, jakbym miał się odrodzić i tam być daleko, o mój Boże.
Dawaj.
Ale tu wybuchło coś.
Paweł Jumper.
Ty, nie, no jakby tak rozszerzyli rzeczywiście tę mapę, naprawdę byłoby fajnie.
Kanion. O, przez moment był kolor.
Ale to by nie wypaliło.
Szkoda, że koloru nie mamy.
Gdzie ta kula jest?
Ta mapa, ta rozgrywka byłaby jak w B F-ie nowym.
Ale ona daleko.
No.
Ja nie wiem, czy ja do...
Pusta mapa i...
do... A.
Wiesz,
Ja dobiegłem tutaj, nie? Tu normalnie można chodzić, nie?
Właśnie widzę cię.
więcej osób byłoby. O Jezu, eksplozja jakaś, kurwa, zabrała mi H P.
Na Naboo jak była woda, to ten, to...
Ej, tu jest ściana jakaś, tu nie da się przejść. Nie do, nie wpuszczę, no.
Nie da się, no już koniec. A ja idę.
Ej, to Palpati, ej, Palpa, Palpati tam w las, nie?
A nie, nie mogę.
Ogólnie. Jakoś.
Gdzie?
Ty, no może od której innej strony?
No widzę Palpatina tam skacze, to nie tędy.
A, z tamtej strony, aż daleko.
Ej, da się wejść tędy, tu już przebiegam normalnie.
To, to od drugiej strony może. Ty, przeszedłeś?
Ta, da się przejść.
Ja też jest, jestem na ścianie, patrzcie, patrzcie.
O, no, da się, obok jest
Elo.
Da się.
przejście.
<laughs> A ja jestem nad wami. I co?
A, widzę, no.
Nie, jak ty tu wejdziesz, nie? Ale fajnie, że da się tu wejść.
Cheater.
Widzę, jak tam biegają bohaterowie, nie? W ogóle biegam po, na tym, nie? Ej, da się tam wejść do środka.
Mhm.
To idziemy, zwiedzamy.
O, jestem. <laughs>
Zmień ktoś nazwę kanału, zwiedzamy Geonosis.
O to...
Ej, wlazłem do środka, do tej kuli, nie?
Ej, a jak ja tam wejdę? Chłopaki?
Do tej kuli wlazłem do
Ale
A nie, dobra.
środka.
wiecie co? Naprawdę ta mapa to jest potężna i tak nie jest niewykorzystana, że ja pierdzielę.
No.
Że to wszystko jest. Że to, to można było ciągnąć i ciągnąć w nieskończoność tą grę.
Ale...
Dalej nie wchodzę tam, bo jeszcze spadnę.
Grosik, tylko że...
No, nie, nie spadnę.
Nie, nie spadniesz, ja tam byłem.
Jakby, jakby ta mapa była taka wielka, to rozgrywka była taka, że ciężko byłoby kogoś znaleźć do zabicia.
No ale to mogli na etapy podzielić, nie?
Bo na więcej osób, wiesz? O, da się do środka wejść, chłopacy.
Już jej...
A ty jesteś tam w środku.
Już jej kiedyś testowało rozgrywkę.
E, jak wy żeście weszli?
No, tylko że...
Pa, jak ten, chodzę po tym.
To jest niewidzialne, jakby, wiesz, hologram.
Ja latam, ja latam.
Ty, ale w środku nie, nie ma nic, ale...
A.
Tam nic nie ma ciekawego w środku, nie?
Coś jest, no nie. Szczególnego.
O, dobra.
Dobra, idziemy dalej w mapę.
To, to zarys tylko. Tam coś się kopci. Muszę zobaczyć, co tam się kopci.
Nikt programy geograficzne.
O, biegnę w powietrzu.
Tam jest kolejna kulka z lewej, można pójść do niej, czy tam co innego.
Nikt program geograficzny o pierwszej w nocy.
Gdzie oni wszyscy są tamci? Mnie zastanawia. O, dobra. Już zwykle.
No są wszyscy. Kurwa, jak daleko to.
Nie, ale mimo wszystko na taką mapę to jednak nie zżera tak dużo z karty graficznej. To moim zdaniem naprawdę mogli rzeczywiście coś więcej dać.
Pewnie, że tak.
Dać zamiast supremacji na czterdzieści na sto osób. Albo i więcej.
Nie, to by nie wypaliło, to by było.
No czemu?
Już to testowali kiedyś, w dwa tysiące jedenastym. I to nie wypaliło, ale jej sobie stwierdził, że na sto dwadzieścia, na sto dwadzieścia osiem graczy. Bo się zarząd zmienił.
Znaczy wiesz, i na innych niektórych grach na przykład tak jest.
Ech.
Więc sam się dymi.
Nie wiem właśnie, dobiegam, zobaczę. Ziemia się pali.
Zecik, dawaj na lewo. Tam kolejna kulka jest.
Dobra. Wspinam się po górze, po Mount Everest.
<laughs> Nie będzie. Przejdziesz do historii.
<laughs>
Wiesz, co tu się pali, Niko?
Polak na szczycie góry.
No.
Gacie. <laughs> Nie mogę dogonić tego, bo to cały czas ucieka
O.
Teraz.
ode mnie.
Suche gacie na dnie morza.
Nie, jestem, jestem w tej chmurze. W dymie.
Tu nic nie ma. <laughs> To...
Nic nie ma.
Dawajcie do kulki, tu z, z, za wami jest.
Czy ja wejdę, wejdę na tę górę, czy nie? Zobaczę, czy dam radę wejść.
Palpatinem byłoby łatwiej. No ale, aha, no tak, bo zginęli tam trzech.
Nie, się ślizgam. Nie ma jak tu podejść zbytnio. Podskoczyć nawet nie można. Ale idę, idę. Idę do przodu.
Ja próbuję od drugiej strony.
Pcham do środka.
Dobra, wspinam się.
O, to ja się tu wspinam, e, panowie, ja się tu z lewej strony wspinam, jest coraz wyżej.
Ja też.
Ja też się wspinam.
Git.
Jestem bardzo wysoko.
No.
O kurde. Ale wyżej nie wejdę, bo już ostre skały.
Pierwsi polecam.
Tutaj spadnę.
Pierwsi polecam Mount Everest.
Nie wejdę. A jak ty tu się spod znalazłeś?
Też nie widzę. O.
Czy ja to sobie jeszcze daję radę? Do czasu.
Nie, o, spadłem.
Verti, chodź, chodź na lewo, od lewej strony, wiesz co, Verti, tu chyba wydaje się bardziej płaski teren.
<laughs> Tam można
Idę do ciebie.
Chodź, gdzie jest.
przejść.
Bo ja już tutaj jestem nawet wysoko, tylko ja tutaj muszę boczkami biegać, biec.
Jakoś idzie.
Kurde.
Ale wysoko.
To to nie rozchodzi.
Wyżej nie wejdę. Kurwa, mapy nie widzę w ogóle.
No tak samo. O nie, nie.
<laughs> Przez ten dym.
O kurna, chłopaki, chodź to do mnie, jakie widoki.
O, spadłem.
Nie ma jak tu wejść.
Dobra.
Jest. Ten można. Gdzie ty jesteś, Niko?
O, tutaj jest stromo.
Trochę daleko od ciebie.
Ach.
Jesteś tam. O Jezu.
Ni cholery, nie da rady.
Czekajcie.
Nie, idzie, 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 idzie,
Bardziej w lewo. We...
A.
idzie, idzie, idzie. Kurde no.
Ja spróbuję jeszcze tutaj wejść.
Nie można się odkleić, kurde, od tego. Nie no, takie góry, że nie ma jak wejść nawet. Strome.
A jeszcze idę bokiem, może coś będzie. O, tutaj może.
O, tu coś udało się raz i to tyle. Dobra, schodzę niżej. Tutaj na...
Nie dał rady. Nie, nie wszedł na Mount Everest. Ty, Verti, chodź tutaj.
Tutaj da radę.
Ty, ej, ja tu wchodzę. Verti, chodź tu. O, jestem coraz wyżej. Nice.
Gdzie ty jesteś?
Na lewo, na lewo.
Ja idę do nich.
Kurde, tu cały czas
A wy tam? Dobra, tam jesteś.
Zobacz, gdzie ja już jestem, jestem coraz wyżej.
ostro jest.
Weź się da, tylko trzeba...
A tam jesteście, dobra, widzę was.
No, no, no.
Czekajcie na mnie, czekajcie na mnie.
A ty gdzieś z tyłu, hen daleko.
Musiałem odpisać.
O, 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 dobra. Coraz bliżej, coraz dalej.
A to Landem szedł, no to my też wejdziemy.
Musiałem odpisać kompanu.
No, ja się ten, bo ja się turlam.
No, turlać się można.
<laughs>
O, dobra, wszedłem.
Właśnie to jest, to jest, to jest myk taki na supremacjach, że jak się turlasz, to wejdziesz na skały, gdzie nie można wejść.
Czekaj. No, czekaj.
Opa, cofnąć się.
A schody z...
Cofnąć się i do góry.
<laughs> Haha, Nakin może. Ach, no, chodź jeszcze raz.
A, skacz, skacz,
O
Ja na samej
skacz.
spadłem.
górze jestem. Ja na samej górze jestem.
No wiem, ale kurde, ja mam ten problem, że nie mam za bardzo jak. O, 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 czekaj. Siedź, kurna! Szkoda, że nie...
Dobra, też już jestem.
O nie!
O, jestem, jestem.
E, chłopaki!
O kurde.
Tak, to nie.
Ja też już jestem. <laughs> A, Niko.
Jak wysoko.
Polando, no.
Tu macie bardziej ten, spadzisto.
Tam z boku?
No.
Da się tam radę wejść?
Sam jesteś z boku.
Dobra, zrobimy ja to.
<laughs> O, o, dobra, wchodzę, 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 jest dobrze.
Dawaj tutaj, gdzie jesteś? No, tutaj lepiej jest.
Okej. Czyli nie, udało mi się tam tym...
Bym ci rzucił linę, ale nie mam. Chcesz, to ci miecz mogę podać.
Okej. Czekaj, ja tu se jakoś...
A tamci gdzie są? Gdzieś łażą, gdzie indziej.
O, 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 jestem, dobra.
No.
Proszę, Lando se radzi, kurna.
No, jesteśmy na samej górze, na najwyższym punkcie chyba na Geonosis.
Wątpię, wątpię, czy ktoś...
Nie, jeszcze tam jeszcze jest wyższa.
Panowie, jaki <laughs> tak lecimy?
Tam jeszcze jest, kurde. <laughs>
Jej. Lecisz, Werti, dawaj. Szybszy jest.
Nie, tam to za daleko już, kurde.
Ja to biegniemy, Vertri, chodź. <laughs> Damy se radę.
Mamy.
No i dalej siedzą w lobby, też nie wychodzą.
Zwiedzają mapę sobie.
No. Ale dobra okazja, naprawdę fajnie. Żeby zwiedzać. Żeby, żebyśmy zaraz wszyscy nie spadli. Koniec mapy.
No. Tu serwer.
Gdzie? Tam daleko jest.
To biegniemy.
Eee.
Jestem.
Dawaj, zaci lecimy.
O.
Chodź, gato, nagrasz to.
Dobra, poczekam.
Gdzie, gdzie, gdzie doszli? <laughs> Na jaką odległość Geonosis?
<laughs>
Widzisz, Verti, dobrze, że tu wszedłeś.
No.
Ty, ja mogę sobie jakoś ustawić... Wiesz co, czekaj, coś ciężkiego, żeby tak cały czas trzymało i biegało. Coś ustawię. Ty, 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 może się uda. Ty, udało się! Ach, pięknie. Chłopacy, ja w sumie mogę już odejść od biurka, on mi sam biegnie.
National Geographic.
<laughs> Ja sobie posiedzę na telefonie. <laughs> Za, za jakieś pięć minut pewnie tam dobiegniemy.
No teraz z górki.
No.
O tak.
A potem kolejna wspinaczka.
Oj. Dobra, niech ktoś mi tutaj przyciśnie i a ja idę sobie do pala za ten czas.
<laughs> Zrób to co ja, weź jakiś... Ja znalazłem kamień, jakąś buteleczkę po syropie, położyłem na W i shifcie i biegnie. Polecam.
Z tyłu zostałeś.
Ja z holem biegnę.
Tak, no bo on jest wolniejszy, no. Lando.
Luke najszybszy jest.
No. Ja nie sądziłem, że my będziemy teraz tak...
Bo ja doganiam was.
Nie, spadliśmy.
Ja nie.
Ale wysoka rozdzielczość tych skał.
A już mapa zaczyna mi się tutaj kaszanić.
Oj, wywaliło mnie.
Z gry?
Tak.
No.
No.
Bo łapkowałeś.
A was? Nie. No jak mi biegnie? To nie ciężko.
Nie.
Nie, do tamtej góry nie dobiegniemy, za cholerę.
Mogę dołączyć was, jest wolne miejsce.
Ale czemu mnie wyjebało?
<laughs> Jakieś rano dołączyły.
W streama ci mogę włączyć.
Rzuć, rzuć. Ja jeszcze spróbuję dołączyć, ale będę miał trochę zbyt długiej bezczynności. Miałeś rację, Gato. Wywaliło mnie za bezczynność.
Mm.
Trochę dziwne, jak biega mi cały czas. No nic, będę miał full biegania teraz, panowie.
No. Triatlonista.
Co, chcesz streama tego?
Może zrzucisz kilka kilogramów.
No daj, daj.
<laughs> Cwaniak.
Bez sensu chyba jest bieganie tam.
Dobra, kto jest najszybszy?
Aż tysiąc osiemdziesiąt sześć.
Obi-Wan?
Dobra, ja wyłażę. Już bez sensu to jest.
Chyba... Kto jest szybszy? Rey czy Obi-Wan?
Jak bez sensu.
Się uśmiercam.
Nie, nie rób tego.
Nie. No to zamieniam.
Jestem na mapie.
No to.
Ja trochę będę do was biegł.
Pusto tutaj.
Coś.
A, są tamci. A nie. Jeszcze się odrodzili.
Ale kolorowo.
Wygramy.
Odrodziliście się? Co wy?
No.
Tam to wiadomo co jest.
Grosik chciał.
Czemu się...
A.
O, myślałem, że ten, że coś was wzięło. Ja bym biegł dalej.
trzydzieści dwa, trzydzieści dwa, koniec.
O, skoń, skończył się mecz.
<laughs> Wygrana. <laughs> Nawet.
Wygraliśmy. O, pięknie. Czyli idealnie na koniec.
Wróciliśmy do punktu wyjścia i dlatego może. A tamci poza mapą.
No, to mapa zwiedzona.